Lubicie się bać? Ja bardzo lubię, dlatego czytam horrory. Taki stary i czyta horrory. Ale to jest książka kolejna Grahama Mastertona, Piąta Czarownica z wydawnictwa Replika. Bardzo dobrze napisana książka, horror, którego należy się bać, a przy okazji jest kapitalnie wydana. Widzicie to zło, te czerwone oczy. Graham Masterton ma smykałkę do pisania dobrych powieści grozy i tak jest również teraz. Zresztą on o tej książce mówi, że jest jedną z jego ulubionych. Książka do przeczytania w jedną noc. Jeśli ktoś <laughs> lubi się bać, to zaczyna o dwudziestej drugiej, a kończy o trzeciej nad ranem. Później nie będzie można zasnąć. I to jest chyba najlepsza recenzja. Jeśli chodzi o fabułę, to mamy Los Angeles, które ogarnięte jest pożarami, spływa krwią, jest trzech bezlitosnych bandziorów, którzy terroryzują to miasto razem z czarownicami. Ale jest też dobro w postaci głównego bohatera, czyli detektywa policyjnego Dana Fishera, który razem ze swoim ojcem, magikiem i koleżanką sąsiedztwa, która okazuje się czarownicą, potrafią wszystko doprowadzić do dobrego końca. A może nie.